Witam wszystkich bardzo serdecznie. Piękna pogoda nas nie opuszcza. Dzisiaj zajmiemy się tematem roślin cebulowych. Mam tutaj moją skrzynię i w tej skrzyni znajdują się przede wszystkim tulipany oraz czosnki ozdobne, które uwielbiam. W tym roku postawiłam na nieco inne tulipany, których jeszcze nie było w moim ogrodzie. Są to tulipany pełne oraz tulipany strzępiaste. Ja tutaj Wam szybko powiem, co ja mam. Niestety nie ma tutaj zdjęć na tych opakowaniach, ale ja je wrzucę później. Mam tutaj tulipan pełny dla kolekcjonera Dream Touch. Tulipan strzępiasty pełny Queensland. Oprócz strzępiastych i pełnych znalazł się jeszcze zwykły tulipan biało-fioletowy. Tulipan pełny Blue Diamond. Tulipan pełny Angelique. Mam jeszcze tutaj tulipany, tulipan Little Beauty. Ten tulipan pochodzi z Biedronki. On jest taki bardziej miniaturowy, z tego co kojarzę. A oprócz tulipanów mam swoje czosnki ozdobne. I mam tak, mam czosnek Gladiator. Gladiatora dorwałam w Lidlu, ale także zamawiałam przez stronę internetową. Także mam tutaj kilka cebulek czosnku ozdobnego Gladiator. Oprócz tego w Lidlu również dorwałam czosnki ozdobne mix, czyli pomieszanie różnych czosnków. Dalej mam czosnek z bardzo długą nazwą łacińską, Sphaerocephalon, tak pewnie źle powiedziałam, po prostu jest to czosnek główkowaty. Ten czosnek jest przepiękny, nigdy go nie miałam jeszcze w moim ogrodzie i on super wygląda z trawą, z tipą, ze stipami. Także na pewno powędruje ze stipami. Mam jeszcze tutaj, o, ten czosnek pochodzi z Biedronki. Znalazłam taki, też go nigdy nie miałam w swoim ogrodzie. Jest to czosnek bułgarski, nieco inny, nie posiada tych takich pełnych główek, bardziej taki dzwoneczkowaty, więc jestem ciekawa, jak on będzie wyglądał.
Ponadto posiadam czosnek Graceful Beauty. Są to czosnki białe. Czosnek Graceful Beauty i jeszcze mam też czosnek Nigrum. On jest również biały, ale z tego co kojarzę, Graceful Beauty jest chyba wyższy. Zaraz to zobaczę. Tak, jest wyższy niż czosnek Nigrum. Tak jak już mówiłam, chciałam Wam pokazać, jak sadzę cebulę w moim ogrodzie. Oczywiście nie pokażę wszystkich tych cebul i tego procesu sadzenia, bo by to strasznie dużo zajęło, ale pokażę Wam na przykładzie, myślę, czosnku gladiatora, jak to wygląda u mnie. Czosnek będę sadzić w takim miejscu w moim ogrodzie, które znajduje się pod koroną z ponad stuletniej gruszy. Mimo że jest to pod koroną, tutaj od strony wschodniej jest rano dostęp promieni słonecznych, także te czosnki sobie tutaj bardzo dobrze radzą. Radzą sobie, dlatego wiem o tym, bo mam tutaj odmiany czosnku Millennium. Ja zaraz Wam pokażę, jak to wszystko wygląda. Jest to rabata, która jest dość nowa. I tutaj, jak widzicie, ona jest w tej chwili wypełniona liśćmi gruszy, które spadają. Ja ich nie usuwam. Niech tak zostanie. Co ja tutaj mam na tej rabacie? Jak widać, hosty. Hosty na pewno większość z Was zna. Inna nazwa to funkie. One w tej chwili nie wyglądają zbyt powabnie i atrakcyjnie. Ja je będę ścinać za chwilę. Oprócz host widzicie tutaj zaraz przy samym drzewie są brunery. O ile dobrze pamiętam, to moja odmiana to Silver Heart. I oprócz brunery i host tutaj widzimy, to są tawułki Sister Trisa. Nie należy jej mylić z tawułą japońską, bo to są dwie różne rośliny. No i obok tawułek tutaj mam czosnek Millennium. A, mam tulipany. Tulipany, też wrzucę zdjęcie, chyba posiadam takie zdjęcie. Ja teraz będę wycinać te hosty, bo one mogą mi tutaj przeszkadzać przy sadzeniu cebul.
Ok, ja już wyczyściłam tutaj wszystko. Przy okazji tawułek, nie wspomniałam wcześniej, tawułka jest przepiękną rośliną do cienia. Wiem, że czasem ciężko jest znaleźć rośliny kwitnące, które nadają się do cienia. Ona jest po prostu przepiękna. Te pióropusze różowe i no po prostu jest taką ozdobą takich właśnie miejsc zacienionych. Super. Czyli tak, powycinałam hosty, powycinałam tawułki. Na razie czosnek Millennium zostawiłam. Niech sobie te nasiona spadają. Ok, rabata oczyszczona i ja teraz mogę zabrać się do pracy. Będę tutaj sadzić tulipany, tak jak wspomniałam, oraz czosnek ozdobny, gladiator. Pokażę Wam na przykładzie jednej cebuli, jak to robię. A w roli głównej wystąpi mój niezastąpiony sprzęt. Ok, super przydatne urządzenie, część, którą możecie sobie doczepić do wkrętarki czy wiertarki. Ja mam akurat wkrętarkę. Po raz pierwszy ten gadżet zobaczyłam w Stanach kilka lat temu, jak byłam, i bardzo mi się to spodobało, ale musicie mieć dobre podłoże. Dobre podłoże, czyli takie, które raczej nie posiada jakichś kamyczków, żwirków, no bo wiadomo, co się stanie. Ja mam jedną taką rabatę, głębiej są kamyczki, więc tak różnie jest z tym. Tutaj myślę, że nie będzie problemu, aczkolwiek mam nadzieję, że nie napotkam na korzenie gruszy, bo to może być problem. No zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Może będzie bez komplikacji, więc ja zabieram się za pracę. Pokażę Wam, jak sadzę cebulki tym urządzeniem. Ok, ja jestem gotowa do sadzenia mojej pierwszej cebulki. Jest to cebula czosnku Gladiator. Zanim ją jednak posadzimy, chciałabym Wam powiedzieć kilka słów o cebulkach. Zawsze należy szukać cebul, które wyglądają na zdrowe. Co to znaczy, że wyglądają na zdrowe? Nie mają żadnych zmian, nie mają żadnych przebarwień, nie mają jakichś ubytków, nie są przygnite, nie mają jakichś zmian grzybowych. Ta cebula wygląda na bardzo zdrową, jest błyszcząca, nie posiada żadnych przebarwień, żadnych zmian, więc takich należy szukać. Ale tutaj Wam powiem, co mi się przytrafiło rok temu. Miałam taką sytuację. Pod koniec listopada byłam w jakimś markecie i zobaczyłam na półce, to było chyba ostatnie pudełko z cebulkami tulipanów. I te cebulki sobie tak leżały i ja kupiłam te cebule.
Akurat to są te tulipany, które tutaj rosną. Kiedy ja otworzyłam to pudełko, każda cebula miała jakieś zmiany na sobie, albo jakieś przebarwienia, albo jakieś wyżłobienia. No nie wyglądały te cebule dobrze i ja nie wiedziałam w sumie, co mam z nimi zrobić. Z jednej strony chyba wtedy zrozumiałam, <laughs> dlaczego one były pozostawione na tej półce, ale z drugiej strony pomyślałam, ale co mi szkodzi, jak się uda, to się uda, jak się nie uda, to trudno. I ja posadziłam wszystkie te cebule. Ja gdzieś mam zdjęcie tych cebul, jak to wyglądało. No wyglądały tragicznie. Ale ja zaryzykowałam, bo jak <laughs> mówiłam, nie miałam nic do stracenia. Ja miałam takie szczęście, że te cebule wszystkie wzeszły. Ja to mówię jako ciekawostkę, ja absolutnie nie namawiam nikogo do kupowania uszkodzonych cebul, źle wyglądających. Tak jak mówię, zwracajcie uwagę, jak ta cebula wygląda. Ona powinna być lśniąca, powinna być zdrowa, nie powinna mieć żadnych przebarwień. Także absolutnie to jest tylko i wyłącznie ciekawostka, natomiast no nie zawsze tak się dzieje. Także zawsze starajcie się wybierać piękne, lśniące cebulki bez żadnych przebarwień. Ok, ja teraz zabieram się do pracy i będę wiercić dołki pod moją cebulkę, dołek pod moją cebulkę. Mam nadzieję, że to pójdzie w miarę ok, bo tak jak mówiłam, jedyne co tutaj się może przytrafić, to mogę napotkać na korzenie gruszy, ale może się uda. Ok, super. Pięknie, nie napotkaliśmy na korzenie, piękny dołek, nie zasypuje się, ekstra. Jeszcze jedna rzecz odnośnie cebulki, jak ją układamy w ziemi. Te wąsy, te suche wąsy zawsze idą w dół, ten czubek, wierzchołek idzie do góry. Ja wywierciłam sobie dziurę na głębokość bodajże 3 wysokości cebulki. Mówi się, że to powinno być albo 2, albo 3 wysokości cebulki. Ja czasem wiercę na głębokość 2 wysokości, czasem na głębokość 3 wysokości. Tutaj akurat wyszło, myślę, że to są 3 wysokości. Jest ok. Cebulkę umieszczam teraz w dołku, wąsy w dół.
O, tutaj sobie tylko wyciągnę liście, bo mi powpadały. Ups. Cebulka idzie w dół, wąsy. Cebulka jest już w dołku. Tutaj lekko mi się usypała ziemia, bo chciałam odgarnąć te liście gruszy. No i teraz możemy ją po prostu zasypać. Zasypujemy ją. Ok. Tutaj pomieszała mi się trochę ziemia z liśćmi, ale to nie szkodzi. O. Wyrównujemy z powierzchnią tutaj podłoża. Dobra. Teraz tutaj mogę przysypać te liście z powrotem. To jest wszystko. Mój czosnek gladiator, jedna cebulka już jest posadzona. Mam nadzieję, że przydały Wam się te informacje tutaj w tym dzisiejszym filmiku na temat roślin cebulowych. Macie na to jeszcze czas. Tak jak mówiłam w tym odcinku w zeszłym roku czy 2 lata temu, sadziłam cebulę nawet pod koniec listopada <laughs> i one wspaniale powschodziły, także nie jest za późno, macie jeszcze czas. Ja się z Wami żegnam, dziękuję za uwagę. Oczywiście, jeżeli ten odcinek Wam się podobał, zachęcam do kliknięcia łapki w górę czy tam lajka. I kto jeszcze nie zasubskrybował mojego kanału, również zachęcam. Trzymajcie się, żegnam się z Wami i do zobaczenia wkrótce.